Słuchajcie, pewnie się tak zastanawiacie i mam taką misję z Belle. Bo mam Belle, słuchajcie. 1000, czyli takie, czyli dwie klasy od razu. Więc to jest nice. Będziemy mieć też żetony. No i również mamy skin do Colta, rewolwerowiec Colt, którego sobie przetestujemy, a następnie Belle. Bo kupiłem karnet i po prostu <clears throat> kupiłem karnet i tak się stało. I teraz mam Belle, nowego skina i będę zbierać, żeby mi wreszcie <clears throat> jakaś legenda wyleciała z megaboxów z karnetu. Okej, tutaj Sandy go pokonała. Wow! O. Nie doleciało. Okej. Dobra. Myślę, że jutro kupimy. Poczekajcie chwilkę. Okej, jestem już, słuchajcie. Więc tak, może jutro będzie skin do niej. No. Czyli... No nie, no kurna. Dobra. Plus dwa pucharki, nie tak źle. No i teraz sobie zagrajmy Belle. Wow, Belle. Ja cię nie wierzę, Belle. Prawdziwa zadymiara. Od razu ją sobie stawię jako ikonkę. No i zagrajmy sobie jak to zwykle. Testujemy zadymiarzy na zbiorze klejnotów. Więc zostawcie za to łapę w górę i subskrypcję, bo lecimy na tym kanale już po 10 subskrybentów, ale nie będzie właśnie na 10 nie będzie na 10 subskrypcji tego specjala, tylko dopiero na 20. No kurde, nie strzeliłem tym. Ja cię. Okej. Trafiłem go. Wow. Okej. Dobra. Mogłem też ten karnet tak kupić jak piąty sezon, czyli dopiero tak właśnie jak już jestem gdzieś tak na 40 poziomie, ale kupiłem, jak byłem na 16 poziomie, no i sobie kupiłem jeszcze stopnie.
No i tak wyszło. Ok, teraz za... O, za... Czy Nita jest... Tak, chyba Nita była ustawiona. Nie! Klejnoty. Okej. Kruk zdobył klejnoty. No i dzisiaj też sobie kupimy Mega Boxa. Tak jest, słuchajcie. O, widzicie, jest zaznaczona, bo jej ult jest taki, że zaznacza zadymiarzy. I to jest bardzo fajne. 12 klejnotów. Dobra, plus 8 pucharków, pięknie. No i teraz słuchajcie, sobie zagrajmy na starciu. No i znowu 15 jak na Roninie Rafsie. I też dostaniemy 1000 tych. Czyli 2 stopnie karnetu. Więc bardzo fajnie. W ogóle te fajne ikonki są. No i ten skin do Belle, złotoręka Belle, która jest niesamowita. I ją sobie wypróbujmy, bo ten skin jest niesamowity. Serio. Dobra. No słuchajcie, zobaczcie na tą snajperkę, jak z tego. Ona jest cała złota, cała. Cała. Cała złota jest. Dobra. Hop. Okej. No i jeszcze sobie na nim ustawimy. I ją na pewno też wymaksujemy jak Ronina. Tak jak Ronina. Na dziewiątą moc, czyli będziemy do niej zbierać punkty. Ok, ten skin jest niesamowity, więc na pewno na niego będę rzucał. Jestem na 70. poziomie karnetu zadymiarskiego sezonu 6 Gang Złotorękiego. W ogóle tutaj zapraszają ludzie, ale ja ich nie zapraszam. Dobra, zagrajmy sobie tą solówkę. <clears throat> Zagrajmy sobie tą solówkę. No i słuchajcie, nie wiem, 10 łapek w górę, 5 łapek w górę i jutro właśnie może kupimy ten skin. Czyli kupimy sobie ten skin, czyli tak samo kupimy cały 100 stopni karnetu. Hop, a nawet 70, bo tutaj nie ma 100. Ej, zobaczcie, już wielkie starcie. Okej. Okej. Jeszcze mu ulta. I on nie wie, co się dzieje. Okej, słuchajcie. Więc serio Belle jest fajną zadymiarą.
Belle jest fajną zadymiarą, <clears throat> więc nią gram. Ale wiem, że to jest kobieta, więc no. Okej. No gdzie jest ten ośmiobitowiec? Gdzie jest bit? Ej, gdzie on się ukrył? O kurde, on jest tam. Dobra. Okej, okej. Tak chcesz się bawić? Ośmiobitowcu? Ej, kurczę. Niefajne jest to, że nie widać zaznaczenia w krzakach. O, pięknie, widzieliście? Jesteś numerem 1, druga ta. <clears throat> No i też tutaj. Nie, co ja zrobiłem? Dobra, następna runda. Oh my gosh. Dobra, następna rundka. Mamy tutaj XD jako Shelly. I chyba XD nie wie, że ja kupiłem karnet, bo XD nie ogarnia, że jest karnet w ogóle zadymiarski. I nie wie, co to Belle, ani co to Squeak, który będzie w maju. Więc zapraszam Was, zadymiarze, w maju do Brawl Starsa, bo wtedy będzie. Jakbyście słyszeli mojego psa, to sorry. No kurczę, to... Nie! O kurde. What? Zabiłem ją ultem. Okej, już trzech zadymiarzy. A ja mam jednego cuba. Pozdrawiam gamingowe gry. Pozdrawiam. Pozdrawiam gamingowe gry. Dobrego youtubera. Okej. Myślę, że zdobędziemy też do niej gadżet i Star Power. W kolejnym odcinku, jak będziemy zdobywać do niej skina. Albo przed skinem. <laughs> Okej. No i wygraliśmy, a działko mnie nie atakuje. Okej. Kolejne te punkciki. Dobijmy do niej sobie piątą rangę, więc widzimy się, jak dobiję piątą rangę. Słuchajcie, piąta ranga wbita. Więc nice, słuchajcie. Oczywiście kupiłem. No, więc teraz sobie otwórzmy Mega Boxa. Ok, słuchajcie, otwieramy Mega Boxa. Ale najpierw przed tym poprośmy tego tatę, żeby otworzył, bo on ma magicznego palca. Więc uwaga.
Tata!
Tostem z awokado.
Tata! Tato! Otwórz tego megaboxa! Tego tu. Okej. Uwaga. No niestety. 5 tylko. Okej.
Masz megaboxa.
Dobra. Więc słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Mamy nową zadymiarę. Otworzyliśmy megaboxa. Więc cześć.